Poduszka finansowa to nie luksus, to fundament. I jeśli myślisz, że nie masz z czego jej zbudować, bo żyjesz od przelewu do przelewu, to właśnie dlatego jej potrzebujesz. Bo nie chodzi o to, ile masz. Chodzi o to, co robisz z tym, co masz. Poduszka to nie efekt nadmiaru, to efekt decyzji. Życie od wypłaty do wypłaty to permanentny stan niepokoju. Każdy nieprzewidziany wydatek to mini katastrofa. Sprzęt, dentysta, awaria auta. Wystarczy jedna sytuacja, żeby rozwalić miesiąc. Poduszka finansowa daje ci nie tylko pieniądze, daje ci możliwość podejmowania decyzji z pozycji siły, a nie paniki. Zbudowanie takiej poduszki finansowej to kwestia nawyku, nie dochodu. Nawet pięćdziesiąt złotych miesięcznie odłożone regularnie zupełnie zmienia dynamikę, bo nie chodzi tu o kwotę, chodzi o mentalność. O moment, w którym zaczynasz myśleć najpierw dla siebie, potem dla świata. To nie egoizm, to odpowiedzialność. Poduszka finansowa to więcej niż same pieniądze. To bufor emocjonalny, to margines bezpieczeństwa, który pozwala ci powiedzieć nie tej pracy, której na przykład nienawidzisz, klientowi, który przekracza granice.